Dzień dobry Państwu. Nazywam się Zieliński Mariusz. Ponad 10 lat temu podjąłem decyzję o utworzeniu Izby Regionalnej w Zielonkach. Była to pierwsza dekada XXI wieku. Wtedy ja i ci wszyscy, którzy razem ze mną tworzyli zbiory, kolekcje Izby Regionalnej w Zielonkach, chyba nie przypuszczaliśmy, że ta decyzja będzie tak mocno rezonowała w życiu społecznym, kulturalnym naszej wspólnej małej ojczyzny, Zielonek i gminy Zielonki. W tym miejscu pragnę wszystkim Państwu podziękować za ten dar serca. Nie byłoby zbiorów Izby, kultywowania zanikających lokalnych i regionalnych tradycji, gdyby nie potężne, bezprecedensowe zaangażowanie mieszkańców, zarówno naszej miejscowości, jak i całej gminy. Nie byłoby tej izby, gdyby nie to potężne zaangażowanie, ofiarność i pomoc państwa w tworzenie naszych zbiorów i podtrzymywanie tożsamości. W świecie, który poszukuje swoich korzeni, aktywność Izby Regionalnej w Zielonkach wywołuje duże zainteresowanie u ludzi młodych, aktywnych zawodowo. Nie wstydzą się noszenia tradycyjnego stroju krakowskiego. Zakładają go na wiele uroczystości. Ale to, co mnie cieszy, to jest fakt, że coraz bardziej są świadomi rodzimego wzoru od Zielonek. Kultura ludowa w Zielonkach to nie tylko kult popiołów, lecz sztuka podtrzymywania ognia. Wszelkie artefakty, pamiątki, muzealia to nie tylko metaforycznie rzecz ujmując popioły minionej epoki. Izba Regionalna musi być i jest miejscem żywym, w którym działają pasjonaci, w którym nieustannie toczy się korowód wydarzeń związanych z kulturą naszego regionu. Podtrzymujemy ten ogień. Staramy się tworzyć poczucie małej ojczyzny. Dbamy o nasze rodzime hafciarki, nasze cenne rękodzieło, organizujemy warsztaty bibułkarskie, wyplatania palm. Troszczymy się o pamięć o zasłużonych mieszkańcach, takich jak malarka ludowa Katarzyna Gawłowa czy ksiądz kanonik Adam Zięba. To on pierwszy wniósł myśl o tworzeniu muzeum w Zielonkach. Angażujemy i jesteśmy tam, gdzie toczy się życie i bije puls naszej gminy. Czy chodzi o ustanowienie z mojej inicjatywy Święta Stroju Krakowskiego, obecność na dożynkach i procesjach, popularyzację barwnych miejscowych zwyczajów czy setki spotkań i warsztatów, o których nie ma nawet teraz czasu jak wspomnieć. Dziś dawna wieś tu spotyka się z miejskim światem. Izba Regionalna jest miejscem, które nas łączy, które pomaga w odkryciu tego, że na przedmieściach Krakowa istniała od wieków potężna polska ludowa kultura. Żywa po dzień dzisiejszy, tu w Zielonkach. Dziękujemy Państwu za te 10 wspólnych lat, pełnych pasji i emocji, historii i wydarzeń. Ale to były nasze wspólne przeżycia, które zostaną po nas dla przyszłych pokoleń Zieleńczan. Na koniec zapraszam Państwa na szereg wydarzeń, które będziemy organizowali od wiosny do jesieni i zapraszam na piękny finał roku jubileuszowego, na Święto Stroju Krakowskiego, które odbędzie się w naszej pięknej gminie Zielonki po raz trzeci.